Chronić swoich. Do tego zawsze potrzebował PiS właśnie wszelkich instytucji. Prezydent pewnie jak dostaną wezwanie do zakładu karnego, to pewnie jeszcze raz ich ułaskawi, ale to nie przywróci im mandatu poselskiego. Kaczyński nie znosi czegoś takiego. On ma absolutnie takie zadatki autokratyczne i najbardziej by kochał być dyktatorem pewnie.
Audyt w Ministerstwie Aktywów Państwowych trwa? Będzie trwał jeszcze, czy już się skończył?
Rozpoczyna się.
Dopiero.
Rozpoczął się, trwa, a jesteśmy w trakcie...
Stajnia Augiasza, jak przewidywał Donald Tusk, u was też?
Jest dużo niespodzianek.
Państwa gościem Ekspresu Biedrzyckiej, Robert Kropiwnicki, wiceminister aktywów państwowych, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Gest Kozakiewicza wczoraj postanowił pokazać Mariusz Kamiński, wchodząc na salę plenarną i no właśnie, podając w wątpliwość wyroki sądu, podając w wątpliwość decyzję marszałka Szymona Hołowni o wygaszeniu mandatu, który właściwie następuje automatycznie, jeżeli osoby zostały prawomocnie skazane. O czym to świadczy, jak pan to odebrał, jak pan to interpretuje i czy jakieś konsekwencje w związku z takim, a nie innym skandalicznym zachowaniem powinny nastąpić?
Zachowanie było absolutnie skandaliczne i ten gest niedopuszczalny w ogóle w miejscu publicznym, a w Sejmie wobec społeczeństwa, wobec innych posłów wręcz niegodziwy, no bo to jest jednak gest obraźliwy. No, po prostu jest kilka takich gestów obraźliwych, które mamy w dyspozycji, no i to jest jeden z tych, takich, jeden z najmocniejszych, pokazujący taki stosunek lekceważący do całego otoczenia. To sam gest, ale w ogóle przyjście ich na salę, takie demonstracyjne witanie przez posłów PiSu.
Pokazywanie gestów wiktorii, zwycięstwa, tak.
Tak, no coś takie, że oni, to pokazuje, że oni chcą być ponad prawem, pokazuje, do czego potrzebowali prezydenta, do czego potrzebowali sądów, żeby tych, którzy są skazani prawomocnie przez sąd, ułaskawiać i chronić swoich. Do tego zawsze potrzebował PiS właśnie wszelkich instytucji. I Kamiński z Wąsikiem byli beneficjentami tego. Oni korzystali właśnie z tych takiego struktury państwa, które chroniły funkcjonariuszy PiSu. Tym samym teraz skończyło się. Sąd to trochę przez przypadek, bo to, że to się zbiegło w czasie, to jest przypadkowe, ale szczęśliwy, można powiedzieć, z punktu widzenia demokracji. Sąd wydał prawomocny wyrok i oni stracili mandat. I to jest oczywiste. I marszałek Hołownia to potwierdził swoim postanowieniem. I teraz tak naprawdę oni mogą się odwołać w ciągu 3 dni. W ciągu 7 dni Sąd Najwyższy musi to rozpatrzyć i będziemy mieli sytuację już jednoznaczną.
Tylko to trafi do izby obsadzonej przez neosędziów i co wtedy?
Mam nadzieję, że trafi to na sędziów Uczciwych, bo to jest, którzy rozpatrzą, bo były już w tej sprawie też wyroki w sprawie pana Święczkowskiego czy w sprawie pana Barskiego, to chyba w 2011 roku. Też Sąd Najwyższy rozpatrywał i było to jednoznaczne. To nie było po wyroku, tylko kwestia łączenia z prokuratorą wtedy.
Panie ministrze, <clears throat> a jak pan ocenia wczorajsze zachowanie marszałka Hołowni? Czy ono nie było niekonsekwentne? No bo marszałek Hołownia wydał tę decyzję o wygaszeniu mandatów, a jednocześnie później no, pozwolił nie posłom być na sali plenarnej, brać udział w głosowaniach. Ja nie wiem, czy te głosowania teraz są ważne, czy nie są ważne, no bo brało w nich udział dwóch panów, którzy nie są posłami, którzy są byłymi posłami. Czy on nie powinien zareagować w jakiś inny sposób? No bo rozumiem, że nie chciał podgrzewać atmosfery, tylko pytanie, czy stanął na wysokości zadania w tym momencie? No to, bo albo wszyscy jesteśmy równi wobec prawa, albo nie.
Myślę, że marszałek właśnie chciał bardzo tak politycznie wybrnąć, żeby nie eskalować konfliktu. I to było takie chyba główne przesłanie. Wydał postanowienie, ale uznał, że ono jeszcze nie ma mocy wiążącej. A wydaje się, że prawo jest jednoznaczne w tej sytuacji. Kiedy jest wyrok prawomocny, jest automatyczna utrata mandatu i tylko potwierdza to właściwie postanowienie marszałka. Więc tu marszałek nie chciał eskalować, no tak na to patrzę.
To ja rozumiem, ale ja pytam, jak pan ocenia to zachowanie? Bo ja sama powiedziałam, że on nie chciał eskalować, bo to jest oczywista oczywistość, cytując klasyka. Natomiast czy uważa pan, że postąpił słusznie?
Mógł mocniej, ale mógł zablokować karty i nie dopuścić do ich wejścia na salę plenarną.
To co mógł zrobić? Mhm.
Wybrał inne rozwiązanie, też dopuszczalne, no bo to już jest kwestia takiego decyzji osobistej marszałka.
Panie ministrze, tylko teraz tak, mamy no, kilka scenariuszy związanych z tą sytuacją. Oczywiście zakładamy, że pan Kamiński z panem Wąsikiem się odwołają, że sprawa trafi do Sądu Najwyższego. No i oczywiście w zależności od tego, czy neosędziami będzie obsadzona izba w tej kwestii orzekająca, czy nie, no to pewnie takiego orzeczenia będziemy musieli się spodziewać. Ale może być też taka sytuacja, że prezydent ułaskawi po raz drugi, choć nie chce się na to zgodzić, bo twierdzi, że ułaskawienie z roku 2015 jest ważne i w związku z tym wszystko, co wydarzyło się później, jest absolutnym skandalem i kpiną z prawa.
Myślę, że prezydent się trochę zapętlił w tej sprawie i próbuje bronić sprawy absolutnie przegranej, ponieważ Sąd Najwyższy już się w tej sprawie wypowiedział, jednoznacznie określił, że to ułaskawienie było nieważne, ponieważ oni nie byli prawomocnie skazani. I od początku większość prawników w Polsce mówi, że nie można ułaskawić kogoś, kto nie jest prawomocnie skazany. To tak jakby ułaskawiać ludzi przed w ogóle złożeniem aktu oskarżenia. No to jest absurdalne.
Tym bardziej, panie ministrze, przepraszam, że wejdę w słowo, nie wiem, czy pan słyszał, ja jeszcze przed naszą rozmową cytowałam wypowiedź pana Dudy sprzed 12 lat, bo to jest rok 2011, kiedy Andrzej Duda był posłem i jako wybitny prawnik tłumaczył, czym jest ułaskawienie. I mówił w sposób następujący. Ułaskawia się osoby uznane przez sądy za winne.
No i tam ułaskawienie jest uniewinnieniem i tak dalej, po czym 4 lata później sam zaprzecza tym słowom, które wypowiedział w Sejmie w roku 2011.
No, to by poddawało wątpliwość tą wybitność, o której pani powiedziała przed chwilą. A więc raczej uważam, że to jest na potrzeby polityczne i prezydent pewnie jak dostaną wezwanie do zakładu karnego, to pewnie jeszcze raz ich ułaskawi, ale to nie przywróci im mandatu poselskiego, ponieważ oni faktycznie byli skazani. To, że prezydent na przyszłość po prawomocnym skazaniu może ich ułaskawić, może i nikt tego nie podważa. I on pewnie to zrobi ponownie, bo musi to zrobić ponownie, bo ten jego akt wcześniejszy właściwie nie miał żadnej mocy.
Co ciekawe, <clears throat> mamy jeszcze jeden smaczek w całej tej sytuacji, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość zmieniło tak zwany kodeks karny wykonawczy, dokładnie artykuł 79. I wcześniej było tak, że skazanych wzywało się do odbycia kary. A samo Prawo i Sprawiedliwość zmieniło ten przepis w sposób następujący, że tylko z miejsca zatrzymuje na polecenie sądu i doprowadza się w tej chwili do aresztu śledczego. Czyli nie czeka się, aż skazany się sam stawi, tylko się doprowadza do aresztu śledczego. To jest zmiana Prawa i Sprawiedliwości, na to zwróciła uwagę Dorota Brejza zresztą.
Tak, oczywiście.
I co teraz?
No, jeżeli
Będą doprowadzeni panowie, pana zdaniem, do zakładu karnego?
jest taka możliwość, bo no oczywiście, że tak, że sąd przekazuje to do sądu, który zajmuje się probacją czy wykonywaniem kar i to powinno zostać wdrożone.
Ale to jest w przepisach. Artykuł 79.
To już kwestia jest tak naprawdę sprawności sądów, no, które niestety nie są szczególnie sprawne teraz po 8 latach Ziobry, ale to się wydarzy i to uważam, że prędzej czy później, jeżeli nie będzie aktu ułaskawienia, ci panowie trafią do więzienia.
Wniosek do Komisji Etyki Poselskiej powinien pójść w sprawie tego gestu, którym podzielić się postanowił Mariusz Kamiński wczoraj. Ja nie wiem, w ogóle w Prawie i Sprawiedliwości jest jakiś problem. Jak nie środkowy palec, to gest Kozakiewicza. Przykład idzie z góry. Nie wiem, czy wyborcom się to podoba, czy to się nie podoba.
To tak naprawdę pokazuje stosunek do społeczeństwa, do ludzi, którzy siedzą też na sali, ale i do wyborców. Wobec byłego posła ciężko stosować kary dyscyplinarne, czy nawet właśnie wniosek do Komisji Etyki, więc myślę, że jednak on jest byłym posłem.
No właśnie. Sam sobie wystawił świadectwo po prostu pan minister, tak? To jeszcze kończąc ten wątek, panie ministrze, prośba o komentarz do słów Jarosława Kaczyńskiego, który stwierdził, że sędziowie, którzy wydali wyrok w sprawie panów Kamińskiego i Wąsika, sami powinni usiąść na ławie oskarżenia i bardzo długo pokutować za to, co zrobili.
To jest całe myślenie Kaczyńskiego i jego środowiska, że oni są ponad prawem. Wola polityczna jest ponad prawem. To jest ich właściwie dewiza, a coś zupełnie innego, co zaprzecza naszej cywilizacji, bo cała nasza cywilizacja łacińska jest oparta na tym, że jednak prawo jest ponad ludźmi, że rządzi prawo, nie ludzie, jak mówi stara sentencja. Bo To jest gwarancją dla wszystkich obywateli, że nie indywidualna wola właśnie posła takiego czy innego przewodniczącego partii zdecyduje, co ludzie mają robić, tylko jest cała procedura legislacyjna.
Mhm.
Kaczyński nie znosi czegoś takiego. On ma absolutnie takie zadatki autokratyczne i najbardziej by kochał być dyktatorem pewnie. Na szczęście Polacy to uniemożliwili.
Panie ministrze, czy jest pan pewny w 100%, że wszystkie działania, które zostały podjęte przez ministra Bartłomieja Sienkiewicza w kontekście zmiany zarządu mediów publicznych, były zgodne z prawem? Bo wątpliwości mają nawet wybitni konstytucjonaliści, których trudno posądzać o sympatię do tej drugiej strony sceny politycznej.
Uważam, że konstytucja, która jest stosowana bezpośrednio, bo to proszę pamiętać, artykuł 8 mówi wyraźnie, że konstytucję można stosować bezpośrednio.
Mhm.
Jest uchwała Sejmu, jest wcześniej wyrok Trybunału Konstytucyjnego mówiący, że Rada Mediów nie ma tych kompetencji, a i minister zadziałał może jak w stanie wyższej konieczności, pomijając przepisy, które uznał, że są niezgodne z konstytucją i zastosował przepisy, do których miał uprawnienie i to zadziałało.
Nieopublikowany. Mhm. Wczoraj też zwracał jeden z moich gości, Michał Wawrykiewicz, mecenas Michał Wawrykiewicz, uwagę na to, że tutaj już nie chodzi o kwestię związaną nawet z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, odebraniem kompetencji Krajowej Radzie na rzecz Rady Mediów Narodowych, ale o niegospodarność i o to, że TVP jako spółka działa w ramach kodeksu handlowego. Jeżeli udowodniono niegospodarność, a Najwyższa Izba Kontroli udowodniła ją w sposób <laughs> bardzo daleko idący, bo 2,5 miliarda straty podobno jest, to to by świadczyło o tym, że Sienkiewicz, nie podejmując działań, powoduje, że to może być potraktowane jako zaniechanie przez niego obowiązków.
Jest ład korporacyjny, jest właściciel i prawa własności Skarbu Państwa w stosunku do telewizji i spółek medialnych wykonuje właśnie minister kultury.
Mhm.
No i musi reagować w takich sytuacjach, kiedy jest ogromna strata, jest niegospodarność, jest też odmowa takiej współpracy elementarnej, no to musi po prostu podejmować działania.
A nie obawia się pan, panie ministrze, że wszystko, co się będzie działo teraz w mediach publicznych, będzie obciążone takim grzechem pierworodnym trochę w tej sytuacji?
Ja mam nadzieję, że one w końcu będą mediami publicznymi, i oglądałem wczorajsze właśnie 19:30, o tak chyba ten program, jego właśnie takie premierowe wydanie i wygląda na taką, no, zupełnie inaczej konstruowany ten program, więc mam nadzieję, że to będą właśnie media publiczne, a nie partyjne i to zbuduje, czy przywróci zaufanie do tych mediów, opinii publicznej Polaków, którzy za to płacą, no wszyscy za to płacimy.
Mhm. Mhm. Tak, tylko czy ja pytam o to, czy nie obawia się pan sytuacji, w której Prawo i Sprawiedliwość będzie przez lata, lata całe i nie tylko PiS powtarzać, że to wszystko odbyło się za szybko, zbyt mocno, niezgodnie z prawem.
PiS zawsze będzie krytykował i oni zawsze będą...
Jakkolwiek by się tego nie przejęli, tak?
Tak, co by się nie zrobiło, chyba tylko gdyby Kaczyński był redaktorem naczelnym, to byliby zadowoleni, a każdy inny wariant jest dla nich...
<laughs> No wie pan, jego port, znaczy właściwie nie wiem, chyba albo to Lecha Kaczyńskiego, albo Jarosława Kaczyńskiego, w każdym razie któregoś z braci Kaczyńskich. Portret wisiał przy gabinecie prezesa TVP, tak a propos niezależności mediów. Taki bardzo duży portret.
To jest ich styl po prostu. I tylko wtedy Kaczyński byłby zadowolony, kiedy on by mógł dalej wydawać polecenia, co jest w którym materiale i jak szczuć na Donalda Tuska.
Panie ministrze, audyt w Ministerstwie Aktywów Państwowych trwa? Będzie trwał jeszcze, czy już się skończył?
Rozpoczyna się.
Dopiero.
Rozpoczął się, trwa, a jesteśmy w trakcie...
Stajnia Augiasza, jak przewidywał Donald Tusk, u was też?
Jest dużo niespodzianek, które zastajemy w różnych podmiotach, w spółkach, które nadzorujemy i staramy się...
Jakich? Ale jakiś przykład może pan podać?
To są też te sprawy publiczne, chociażby związane z Pocztą Polską, gdzie jest duże opóźnienie w wypłacaniu środków i to próbujemy wspierać.
Mhm.
Jest ileś tematów, o których też nie chcemy mówić, chroniąc właśnie też podmioty, no, spółki przed zagrożeniem.
No dobrze, to ja nie pamiętam, kiedy ja dostałam tak dużą liczbę wiadomości od widzów, jak już było wiadomo, że pan będzie gościem. Bardzo wszyscy mnie prosili, żebym zapytała o Daniela Obajtka. Więc muszę zapytać o Daniela Obajtka. Czy on może drżeć o posadę, czy nie? Jako prezes Orlenu, no bo wiemy, że on zapowiadał wcześniej, że się poda do dymisji, jakoś się nie podaje. Co państwo mają zamiar z tym zrobić, czy cokolwiek?
Bardzo byśmy chcieli, żeby się szybciej podał do dymisji, tak jak obiecał, ale no jednak słowo nie jest dla niego wartością taką, jakbyśmy chcieli, bo to była publiczna zapowiedź, przypomnę, ale tam jest zwołane walne zgromadzenie i na 6 lutego i będziemy wykonywać prawa własności w tej sprawie.
Mhm. Tak. A tak jakby pan mógł przełożyć to z polskiego na nasze?
Że minister podejmie odpowiednie działania. Nie chciałbym mówić, to jest spółka giełdowa, więc też nie chciałbym wpływać na kurs akcji.
Dobrze, to zapytam pana inaczej, panie ministrze. Czy Daniel Obajtek może drżeć o posadę?
Myślę, że on ma świadomość ładu korporacyjnego i tego, co może Skarb Państwa reprezentowany przez ministra Budkę, który wykona odpowiednie kroki.
No dobrze, czyli rozumiem, że mamy spodziewać się zmiany na stanowisku prezesa Orlenu, tylko pytam, w jakiej perspektywie czasowej?
Myślę, że to chwilkę musi potrwać.
Ale chwilka, no to jest takie bardzo szerokie do interpretacji, panie ministrze.
W związku Kodeks spółek handlowych jest dość wyraźny. Choć jest zwołane walne zgromadzenie na 6 lutego i myślę, że wtedy też będą jakieś działania podejmowane.
Mhm. No wiemy o tym, że trwają w ogóle prace nad zmianami w innych spółkach Skarbu Państwa. Wiemy, że mają być oceny kandydatów na stanowiska kandydatów do rad nadzorczych, że są pierwsze rekomendacje, ale może pan nam zdradzić, jak szeroka miotła to będzie?
Myślę, że
Chwila zastanowienia.
jesteśmy w trakcie audytu właśnie i minister czyta mnóstwo dokumentów.
<laughs> Rozumiem.
Wykonujemy z całym zespołem ogromną pracę, w której analizujemy dane ze spółek, analizujemy dane, które są w ministerstwie i minister podejmuje decyzję o tym, co należy zrobić. No, często są to oczywiście też decyzje personalne.
No dobrze, ale w sprawie przyjaciółki pana Kaczyńskiego, pani Janiny Goss, nie musieliśmy długo czekać. To była właściwie decyzja tak, natychmiast.
Tak, i bardzo się z tego cieszę, że minister Budka podjął ją tak szybko i kolejne decyzje.
A dlaczego ta decyzja akurat była podjęta tak szybko? Przecież wątpliwości co do obsad stanowisk jest pewnie znacznie więcej.
Ale to są tak zwane uprawnienia osobiste Skarbu Państwa, w których może podejmować działania na tak zwane oświadczenie, czyli że jest to uprawnienie, może jak mówimy kolokwialnie, w podpisie ministra, że minister może osobiście kogoś odwołać, powołać, ale to jest bardzo niewielu podmiotach jest takie uprawnienie i tam, gdzie minister ma możliwość korzystania z tak zwanego oświadczenia, to realizuje to.
Mhm.
A tam, gdzie trzeba to w oparciu o kodeks spółek handlowych, o całość procedury związanej ze zwoływaniem nadzwyczajnych walnych zgromadzeń, też realizuje. Więc to niestety nie jest taka procedura, że można szybko wszystko.
No dobrze, czy podsumowując ten wątek naszej rozmowy, rozumiem, że nie jest pan w stanie dzisiaj zaspokoić ciekawości naszych widzów i nie powie pan, kiedy Daniel Obajtek przestanie być prezesem.
Myślę, że jeszcze w tym okresie
Przed Nowym Rokiem?
nie, no to myślę przed wiosną.
Nie, nie aż tak szybko. Przed wiosną.
Nie, pierwszy dzień wiosny jest w marcu. Myślę, że o, to piękna data, ale to na pewno jeszcze przed pani urodzinami.
21, moje urodziny zresztą. O, dobrze. To teraz o Jacku Kurskim słów kilka, bo wiemy, że Adam Glapiński chciał wyjść z pomocą dla pana prezesa Jacka Kurskiego. Stwierdził, że to jest jego kompetencja, aby można było Kurskiego z Banku Światowego odwołać. No ale okazuje się, że sam Bank Światowy chyba był innego zdania, bowiem na jego stronie już jako gubernator Polski, bo to się chyba tak nazywa, w Banku Światowym widnieje nazwisko Andrzeja Domańskiego, czyli nowego ministra finansów. To oznacza, że jak sądzę, szybciej pan Kurski będzie musiał pakować manatki niż pan Obajtek.
I to bardzo dobra decyzja, bo była wątpliwość, czy Bank Światowy, pomimo że nazywa się bankiem, jest instytucją bankową, czy instytucją finansową, bo jest różnica kompetencji.
Mhm.
W instytucjach finansowych odpowiada minister finansów, a w instytucjach bankowych prezes Narodowego Banku Polskiego. No, my nie mieliśmy żadnych wątpliwości, że Bank Światowy jest instytucją finansową, której reprezentuje państwo polskie minister finansów i wykona swoje uprawnienie, czyli odwoła reprezentanta i uważam, że to bardzo dobra decyzja.
Panie ministrze, to jeszcze, skoro już przy Andrzeju Domańskim jesteśmy, mamy wstępny projekt budżetu. Wiemy oczywiście, że on się rodzi w bólach i na bardzo szybko, bo ze względu na sytuację polityczną macie bardzo niewiele czasu do końca stycznia, aby ten budżet przygotować.
Natomiast suchej nitki eksperci na nim nie zostawiają, przynajmniej na tym, co na razie zostało pokazane. To wynika z tego, że naprawdę nie mieliście czasu, czy z tego, że po prostu byliście nieprzygotowani?
Mieliśmy bardzo mało czasu, bo właściwie kilka dni na złożenie tego. Przypomnę, że rząd został zaprzysiężony 13, a wczoraj już było pierwsze czytanie budżetu, więc po tygodniu we wtorek właściwie już był przyjmowany budżet przez Radę Ministrów, choć Mateusz Morawiecki mógł to zrobić po wyborach, miał 2 miesiące, bo złożył budżet we wrześniu, a mógł później, bo on ulega dyskontynuacji, czyli został skasowany właściwie ten projekt budżetu z tamtej kadencji i po wyborach.
Mhm. To po tygodniu. Mhm. Ustawę okołobudżetową zdążył złożyć, ale budżetu samego nie.
Tak, ale budżetu nie zdążył, znaczy nie chciał złożyć i chciał zrobić tam po prostu krzywdę, mówiąc wprost, licząc na to, że nie zdążymy i że prezydent będzie zarządzał wybory już w styczniu.
Mhm.
Nie dopuścimy do tego i budżet zostanie przyjęty. Nie jest to budżet naszych marzeń, bo to nie jest budżet przygotowywany przez naszego ministra finansów, to jest budżet korygowany właściwie przez ministra finansów i będzie on jeszcze ulegał wielu poprawkom w pracach sejmowych.
Mhm. No dobrze. <clears throat> Panie ministrze, ale prawda jest taka, że wdziera się jakiś chaos przy pracy nad tym budżetem, bo sytuacja jest następująca. Przedwczoraj, w środę, Donald Tusk na konferencji prasowej mówi, że nie będzie dofinansowania dla mediów publicznych. Mówi o tym wprost, że będzie wstrzymane na razie, że w ogóle nie ma mowy. Po czym nagle na pracach komisji sejmowej wskakuje autopoprawka, która daje 3 miliardy złotych mediom publicznym.
Mhm.
Totalne zamieszanie, awantura, no bo jak to? Bo przecież obiecaliście, że nie i w kampanii, i Donald Tusk. No jak się ta autopoprawka pojawiła? Jakim cudem? Oczywiście później pan minister Domański na sali plenarnej powiedział, że to jest wstrzymane, że nie ma tych pieniędzy przewidzianych w budżecie, ale wygląda mi to na totalny bałagan, panie ministrze.
Nie, nie, nie. Ta poprawka musiała się pojawić ze względu na to, że ona była w innej ustawie. PiS zrobił wcześniej ustawę, w której zagwarantował te pieniądze co roku właściwie, nie w budżecie, ale jest to zobligowanie budżetu państwa do przekazywania tych obligacji corocznie.
Nie było w budżecie gwarancji ze strony PiS-u. Mhm.
Więc to się pojawiło i teraz minister finansów po prostu... Budżet to jest wpisanie do budżetu nawet, to jest jedna rzecz, a później wykonanie tego to już jest decyzja ministra.
No dobrze, ale co znaczy, że te pieniądze zostały wstrzymane? To znaczy, że one na razie ich nie ma, ale kiedyś mogą być?
To znaczy, że minister ma możliwość ich wykorzystania, ale wcale nie musi. Więc tu minister Domański jest odpowiedzialnym człowiekiem, bardzo doświadczonym też i będzie wiedział, co ma z tym zrobić.
Mhm. Panie ministrze, i teraz kolejna sprawa.
Doskonale pan zdaje sobie sprawę, jak i pana koledzy i koleżanki, że wiele osób zdecydowało się pójść do wyborów i oddać głosy także na was, ponieważ oczekują realnego rozdziału państwa od Kościoła. Obiecywaliście to niejednokrotnie, wprost mówił o tym Donald Tusk. Tymczasem co ja czytam? Czytam, że fundusz kościelny, który miał być zlikwidowany, nie będzie zlikwidowany, tylko że w tymże projekcie budżetu jest zapisana na ten fundusz kościelny kwota rekordowa. Jak pan to wytłumaczy?
Zlikwidować można dopiero ustawą odrębną, więc to jest przed nami. Właśnie to jest troszkę...
A to nie można zlikwidować przed zrobieniem tego budżetu?
No, nie, bo
Czy po prostu się w koalicji nie zgadzacie, panie ministrze?
nie mieliśmy też czasu już na reagowanie, bo to jednak wymaga ustawy, konsultacji.
Mhm.
Nie chcemy tego robić jakoś tak gwałtownie. I jakaś pozycja tam musi być wpisana, ale to jest również w decyzji ministra finansów, ile faktycznie zostanie przelane, ile zostanie uruchomione. I ten rozdział będzie realizowany,
Bo to jest kwestia, nawet mało tego, to nie jest zwykła obietnica wyborcza. To było to jeden z konkretów, z tych 100 konkretów.
ale będzie.
Likwidacja funduszu kościelnego. Tymczasem wczoraj zalała ludzi informacja w internecie, że jest rekordowa kwota na fundusz kościelny. No i muszą mieć rozdwojenie jaźni, panie ministrze.
Powolutku, nie, powolutku mówię, to jest pierwsze czytanie budżetu, są prace w komisjach i później jeszcze Sejm będzie to korygował, ale też rozdział, o którym mówimy, będzie realizowany chociażby przez szkoły, które są, no, można powiedzieć, jednym z najważniejszych elementów.
Dobrze, dobrze, ale to niech to idzie w parze, panie ministrze, bo to jest jednak rzecz symboliczna, prawda?
Tak, ale tu powoli. Mówię, to jest jednak budżet, który my dostaliśmy i tu nie da się wszystkiego zrobić od razu.
Naszych dziadków czy emerytów nikt za nich nie płaci, więc ludzie też nie chcą, żeby płacić za duchownych po prostu. W dużej większości, bo były sondaże.
Więc to wymaga zmiany innych ustaw i to na to po prostu potrzebują chwilę.
Dobrze, to ja zapytam pana inaczej. Czy zostanie utrzymany w tym budżecie fundusz kościelny? Czy nie wie pan? Po prostu nie potrafi pan odpowiedzieć na to pytanie.
Nie wiem, nie pracuję w Komisji Finansów, więc nie wiem, myślę, że minister Domański podejmie w tej sprawie właściwe decyzje.
A pana osobista opinia jest jaka? Powinien ten fundusz kościelny pozostać obecnie do 2024 roku, czy nie?
Nie wiem, jakie są zobowiązania takie wieloletnie, bo to jest bardzo ważne, bo jeżeli są jakieś zobowiązania wieloletnie, że budżet państwa zobowiązał się do czegoś w oparciu o umowę międzynarodową czy konkordat, to trzeba, zanim się to wypowie, to chwilę potrwa. On powinien być ograniczany na pewno, nie powinien być wzrostu.
Mhm. Czyli metodą ewolucji, nie rewolucji, tak?
Raczej tak. Uważam, że jeżeli są zobowiązania, które są wieloletnie, to trzeba je też uszanować, bo później przegramy w sądach i będziemy płacić jeszcze większe kary. To jest trochę metoda, Macierewicz podejmował tak decyzję, bo mógł, a potem w sądach przegrywaliśmy i płaciliśmy ogromne odszkodowania. Więc też w trosce o budżet państwa musimy podejmować te decyzje mądrze, więc najpierw trzeba wypowiedzieć odpowiednie umowy, żeby móc później ograniczyć to finansowanie.
Ale to nie jest kwestia braku zgody wewnątrz koalicji, panie ministrze, bo wiemy, że Lewica absolutnie nie chce tego tematu odpuścić. Nie wiem teraz do końca już, co myśli Koalicja Obywatelska. Wiemy, że mogą być problemy w trzeciej drodze.
Będziemy realizować nasz program. Proszę być spokojni.
Czyli rozumiem, że likwidacja funduszu kościelnego nastąpi.
Będziemy...
Bo ja chcę to usłyszeć od pana.
A Będziemy zdążyć do ograniczenia funduszu kościelnego, to na pewno.
Ale państwo obiecywali likwidację, a nie ograniczenie.
Jasne, tylko że do tego musimy zrobić ustawę, które potrzebujemy zgody prezydenta też, więc wie pani, to jest ileś rzeczy, które z tym związane. Mamy na to 4 lata, będziemy to realizować. To nie jest taka decyzja niestety. Ja bardzo bym chciał, żebyśmy to mogli zrobić jeszcze w tym roku i w pierwszych tygodniach. Niestety jest to decyzja, która wymaga właśnie zmian ustawowych, czyli całego procesu legislacyjnego, konsultacji też z Kościołem, zgody prezydenta. Więc no, jest to w sposób naturalny utrudnione, ale będziemy to realizować, obiecuję.
Liczy pan w ogóle na jakąkolwiek jeszcze kohabitację z prezydentem, czy ona już się skończyła, zanim się zaczęła tak naprawdę w kontekście sędziów, nominacji sędziowskich KRS-u i panów Kamińskiego z Wąsikiem? Już tak na koniec.
Myślę, że to jest naturalny proces, że będą różnice zdań, czasami nawet dość istotne, ale też prezydent musi mieć świadomość, że naród się wypowiedział, że głos Polaków był jednoznaczny. To jest przy ogromnej frekwencji. 11 milionów ludzi oddało głos na koalicję obywatelską, znaczy na naszych koalicjantów łącznie, więc prezydent musi to uwzględniać.
No to nie wiem, ja nie wiem, czy musi. Ja mam wrażenie, że prezydent uważa, że niczego nie musi. Robert Kropiwnicki, wiceminister aktywów państwowych, Platforma Obywatelska. Dziękuję bardzo, panie ministrze, za to spotkanie i wszystkiego dobrego na święta i w nowym roku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani i państwu również.
Mam jeszcze do państwa tylko jedną krótką informację przed naszą kolejną rozmową. Radosław Sikorski z pierwszą wizytą zagraniczną w Ukrainie, drodzy państwo. Spotkania z najważniejszymi politykami Ukrainy znalazły się w planie wizyty pana ministra. To jest jego pierwsza podróż zagraniczna w roli nowego szefa resortu dyplomacji do Kijowa właśnie. Jednym z najważniejszych punktów tej wizyty ma być przemówienie do ukraińskich deputowanych, którego przesłaniem będzie zgodnie z expose Donalda Tuska potwierdzenie, że relacje z Ukrainą będą dla nowego rządu najważniejszym politycznym wyzwaniem. Na razie ze względów bezpieczeństwa nie wiadomo, czy spotka się pan minister z Wołodymyrem Zełenskim. To taka informacja z ostatniej chwili, a już teraz zapraszam państwa na spotkanie z panią doktor Ewą Pietrzyk-Zieniewicz i panem doktorem Mirosławem Oczkosiem.